Popsułeś Mercedesa? A my tu dzisiaj z całym sprzętem na testowanie. I co?
Co ją tu kręcą?
Ty siły nie masz?
Gruba. I madło w paluszkach.
No dzieciaku, no.
I madło w paluszkach.
Już popsuli.
A gdzie ma te samochody?
No ja tym srebrnym.
Ej, siupaj!
Pierwszy wyjazd w teren i k***a, popiął cały. Ty.
Przysmolał kocioł garnkowi, nie?
Ale cichutko chodzi.
Na prostej dopiero! Na prostej dopiero wezmę!
Piłuj, panie Ładnie. O.
Blokady też mu zapiąłeś?
Nie.
O, o.
No już trzeba blokady zapiąć.
O ja.
Wiesz, jaki my wykrzyż teraz mieliśmy?
Ja cię nie wierzę.
Jeep już by tu stał, bo mamy koło w powietrzu.
No to bo blokad nie ma.
No.
O chłopie. Ja cię nie wierzę. To rzeczywiście tu jest kuźwa tor przeszkód.
O. To nie są proste rzeczy. O, coś.
Ale coś tam.
A nie było tego.
Drążek. No ale przy takich tych naprężeniach.
Poczekaj, wy...
Patrz, ja na przykład z zderzakiem chyba tak nie...
Nie?
Nie?
Nie, nie.
Teraz dopiero.
Bo tam mocowo, szybkościowo to chyba to przejeżdża. No tutaj te wykrzyże, nie? Czyli też to by...
Prawo jeszcze, Paweł, prawo, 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 prawo i o, teraz w lewo.
Na trawersie to nie ma co się zastanawiać, pojechać.
No, troszeczkę.
Nie, nie!
Dobrze, no ale minąłeś się.
Pociera taka delikatna, ona to dziewica jest, ona musi tak.
Ja tu już nie jeżdżę.
Możesz tu tędy wyjechać, Paweł. Go do przodu, w prawo fajera do przodu i w lewo i do tyłu.
O, i powolutku zobacz, Paweł. Pyk, pyk, pyk.
I w lewo i do tyłu teraz.
A czemu go tu coś blokuje?
No bo tu burta się zrobiła normalnie pionowa.
Kurna, bo żeś wyrył kołami. Wyrył kołami.
Już nie podjedziesz dalej, Paweł. Ej, ale w drugą stronę fajerę.
No jedź, o! Poczekaj, nie, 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 nie.
Nie, on nie wejdzie.
Teraz drugą, tak, trzeba ci dobrze.
To trzeba tu odkopać. I w lewo, ciągnij, ciągnij.
Wykręć. Ale zdejmij tą blokadę, Paweł, dlatego nie możesz skręcić, bo masz blokadę.
Nie, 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 bez sensu.
Nie, nie, ja chcę, żeby blokada zeszła.
Żeby zeszła blokada, bo nie możesz ukręcić.
O. Dobra.
No jeszcze, Paweł, jeszcze.
Dobra?
Jeszcze kawałek.
Dobra, i w prawo teraz na maksa.
Dobra.
Dawaj w prawo na maksa, ale już z blokadą będziesz musiał jechać, nie?
Ale będziesz na rękę silny teraz.
No, nikt ci nie podskoczy.
56 razy.
Dobra, jadź.
I powolutku, pamiętaj, bo teraz.
Powoluśku i na wszystkich blokadach.
I blokada się sama załączy.
O, już idzie blokada. Pyk.
Stop, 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 stop. Dobra, jeszcze raz do tyłu.
Dobra, jeszcze raz daj do tyłu. Ale już tej blokady nie zdejmuj.
Jeszcze raz do tyłu. W lewo.
Ty, po co ci to wspomaganie w samochodzie?
Ja będę z tobą jeździł.
Powąchaj.
No.
Ja będę z tobą jeździł, będę ci tak pociągał.
Powąchaj aparatem, ty.
Dobra. Jeszcze raz trzeba. Niestety.
Paweł, kiedy sprzedajesz?
Nie, zamawiam wspomaganie.
O, dobrze, dobrze.
Ale jeszcze raz puść.
Ładnie. Widziałeś to ja na drugą stronę wypadł.
Kto wypadł?
Dzielę to się teraz.
Paweł blokady załączył i podszedł sam. No. Jak tam? Jak tam?
Ty i tak złapał kierownicę jak pasażer, ty. Spadłem tam na dół. O Jezu, to było bez...
Ja widziałem, że coś takiego jest możliwe, tylko wiesz, nie sądziłem, że ty tego nie wiesz, bo ty byłeś zaskoczony totalnie tą sytuacją. Bo tam było bezpiecznie generalnie, ale tam się nic nie miało prawa stać, nie?
Ja nie wiem, czy go łapać, czy nie.
Tylko że widzisz, jak ja wpadłem, to kierownica mnie szarpła w tamtą i ja razem z kierownicą tam poleciałem.
Tylko że jak... No. No bo...
Zobacz. 4,8. Nie, niepotrzebna żadna siłownia, wystarczy Wolfa kupić bez pomagania.
Ty? A po drodze nie zawadziłeś tu coś? Wskakiwałeś? Kurwa, ty, ale... O!
Ty!
Tu się kolebie leży.
To się kolebie strasznie, ty.
Ale blokadki, ty.
Ty, koło to mamy w powietrzu przednie.
To może z tej strony usiądę.
Widziałem, domek do blokady robią.
O jest!
Zobałem, tutaj się obawiam.
Gdzie się oparł?
W tę stronę.
O. Jeszcze, jeszcze.
O, Pawlica to wszystko jest tam w powietrzu. No to przecież ja to czuję.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze przechyłnie.
Dobrze i teraz
Adam, gdzie ty jesteś?
w lewo trochę, w lewo. Troszeczkę. Jest, jest.
Blokadkę przednią.
Blokady masz?
Bez obrotu.
Idzie.
Gazu teraz.
A po co? Po co? Nie ma dziury?
Nie obalisz.
Jedź.
Tam jest bezpiecznie.
Tu do obalenia to 3 kilometry jeszcze.
Mocno w prawo, mocno w prawo. Tak jest?
O Jezu!
Dobra, nic się nie stanie.
O!
Tak,
Pendolino,
Pendolino! O Boże!
zaczekaj, Bartek, zaczekaj.
No nie bujaj ty! Nie bujaj! Uduszę cię, Pawlica, zobaczysz, ty mędą.
W prawo, w prawo połamie. W prawo połamie.
Była chuda. Serce mam już na wykończeniu.
No? No, nie długo.
Kurwa, nakład jak się bał zawsze.
Za ile będzie jedziemy, chłopaki? Która jest godzina? Przód założ, Paweł.
Przodem cię.
Nie, za duża burka.
O! Wyjdzie, wyjdzie. Dobra, na tamtą stronę kręć.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
O, pięknie.
Tak jak idzie, wychodzi to.